Znalazłeś sposób ten podbródek, bo lewy już nie dochodził.
Tak. No bo wiesz co, bo przy tym lewym i on właśnie przed lewym to robił, tu. I ja właśnie zacząłem tu na dół bić, nie?
Kurwa, powiem ci, że naprawdę jesteś skurczybyk jednak, jesteś skurczybyk, no.
No, co ci mam powiedzieć? <laughs> No.
Przegrałem 2,5 koła. Tak.
Ale nie chcę ci nic mówić, ale no rzuciłeś na niego klątwę, stary, no musiał przegrać. <laughs>
Nie, nie, to nie klątwa, nie, bo właśnie to jest głupio powiedziane, bo tak naprawdę wiecie, o co chodzi. Kilka razy mi się zdarzyło źle powiedzieć, jeśli na kogoś stawiałem, ale bez przesady, ogólnie stawiam w miarę dobrze.
No tak, nie? No tak, no wiadomo, nie?
Ale naprawdę fajna walka, zajebiście.
Don Diego chwilę po wypiciu wody powiedziałeś, że masz dziurawą brodę, ale to nie przez walkę, co?
Przez walkę.
Przez walkę się...
Bo rozwaliłem sobie tego, no znaczy Wasyl rozwalił mi dolną wargę od środka i mi zaczyna puchnąć i coraz trudniej mi się mówi i mi woda się ulewa, gdy piję.
Ale walka rzeczywiście, już tak całkiem poważnie mówiąc, niesamowita po prostu, rzeczywiście wyczerpująca, niesłychanie, taka na przełamanie i to ty w końcu ostatecznie przełamałeś rywala.
Tak. Długa, techniczna walka, fajny boks <clears throat> i tak jak mówisz, właśnie na przełamanie. Ja miałem słabsze momenty w walce, Wasyl wykorzystywał to, ale to ja w ostateczności przełamałem jego i wygrałem.
Mówisz, że miałeś takie słabsze momenty, tak jak teraz, tak na gorąco to oceniasz, z czego one wynikały? To zaskoczył cię czymś, bo on rzeczywiście miał taki swój sposób walki, dużo lewym próbował trafiać.
Wiesz co, pod koniec trzeciej rundy po prostu trafił mnie raz, trafił mnie drugi raz i tak jakby nie wiem, jakby zamroczyło mi to myślenie, nie? I nie wiem dlaczego, wiesz, no ani zmęczenie, ani nic, nie, po prostu mnie trafił kilka razy. A później w piątej rundzie po prostu już, wiesz, zmęczenie dochodziło i myślę, no kurczę, no ten Wasyl jest nie do zajechania, wiesz, bije jak w ścianę i nic. Ale trafiłem podbródek raz, drugi, trzeci, myślę, dobra, mam cię.
Te podbródki zrobiły tutaj robotę. Troszeczkę też to wyglądało tak, że już widać było, że i Wasylowi zaczyna brakować sił. Schodził z tą głową i to też był taki moment, który ty właśnie wykorzystałeś.
Tak, wiesz co, to już w czwartej rundzie zaczął schodzić tą głową przed moim lewym prostym. I ja wtedy zacząłem już te podbródki uderzać, bo widziałem, że właśnie on za nisko schodzi, więc zacząłem bezpośrednio te podbródki brać albo po lewym prostym. No i zaczynało to, wiesz, przynosić efekt wymierny, wiesz, no wydaje mi się, że właśnie, że o tyle byłem lepszy, że mądrzej analizowałem walkę.
Czy można powiedzieć tak, że dzisiaj tego boksu to tak, takiego klasycznego to może trochę nie za wiele, ale takiej bójki, bijatyki dzisiaj więcej w twoim wykonaniu oglądaliśmy?
Tak, wiesz co, trener mnie właśnie opierdzielał w narożniku co chwilę za to, że mam boksować, a nie walczyć, bo takie mieliśmy założenie, no wychodzimy tutaj do ułożonego boksera, więc założenie było przeboksować, bo uważam, że jestem lepszym bokserem. Ale no nie wiem, wiesz, no presja, waga wydarzenia, no też robi swoje.
Zrobiła jednak ta presja troszeczkę.
No tak, no wiesz, no siłą rzeczy, wiadomo, ja, no wiadomo, no stresuję się przed tą walką, może nie pokazuję tego, ale się stresuję, ale obracam ten też stres w dobrą stronę, ale mimo wszystko presja jakaś tam jest, wiesz, no kurczę, nikt nie jest robotem, nie, że zaprogramujesz i on idzie robić zadanie, no tak nie wygląda.
Czyli proszę bardzo, zawodnik niepokonany, który tutaj rzeczywiście wiele już bardzo trudnych pojedynków wygrywał, tymczasem jednak gdzieś tam te emocje zagrały.
No tak, zawsze, ja przed każdą walką mam emocje, nie, wiesz, wiadomo, panuję nad nimi, bo to jest klucz, nie, ale no wiesz, no czasem jest tak, że się gotuje, I tyle.
Była chwila zwątpienia?
Nie, po prostu takie, po prostu kryzysy, nie? To nie są chwile zwątpienia, takie kryzysy. Po prostu sam sobie muszę powiedzieć, Mati, kurwa, dawaj, dawaj, kurwa, damy radę, nie? I wtedy jest okej.
To doświadczenie chyba tutaj właśnie sportowo, o tym już kiedyś rozmawialiśmy, chyba właśnie to jest też bardzo istotne w takiej sytuacji, kiedy wiesz, że pozwolić sobie możesz na takie właśnie zachowania, bo już nieraz trudne momenty przerabiałeś w walkach.
Znaczy ja myślę, że to nie sportowe, to życie, nie?
To nie ma w tym.
Życie, myślę, wiesz, ja już tyle razy w dupie byłem takiej czarnej i cały czas wierzyłem, że jestem w stanie tego wyjść i wychodziłem, także wiesz, no i tak samo jest w walce. Nawet jak wiesz i myślisz, że jesteś w takiej czarnej dupie, że dalej się nie da, to wiedz o tym, że zawsze można dalej i zawsze z tej czarnej dupy można wyjść.
No dobra rada. Pamiętajcie, że jak jesteście w czarnej dupie, to jeszcze można z tego wyjść i to tak jak chociażby Don Diego, który tutaj jest tego chodzącym przykładem. Tak patrzę, troszeczkę pobijany, rzeczywiście tak ślady są po tej walce.
Tak, właśnie warga, gdzieś tu pod okiem, coś jeszcze.
Palec chyba troszeczkę.
Znaczy tak, kciuk czuję bardzo mocno i czuję, wiadomo, tutaj kostki od ciosów. Nie ma super tragedii chyba, wiadomo, to się wszystko rano okaże, ale no pokiereszowane trochę jest, no i trochę facjata. <laughs> Do lusterka podejdę, zobaczę co dalej.
No właśnie, a propos co dalej? Co dalej? Teraz, jakie teraz najbliższe twoje jakieś plany? No wiadomo, że tam gdzieś jakieś rywale już są na horyzoncie.
Kurwa, dajcie mi odpocząć w końcu. Miałem mieć wakacje po High League'u, ale się przeciągało to wszystko i tak dalej. Nie miałem wakacji w ogóle, no 3 dni. Cały wrzesień odpoczywam od sportu, od wszystkiego. Muszę operację ręki przejść. Muszę, wiesz, wykurować się, poogarniać. Chcę trochę więcej czasu z rodziną spędzić, ze znajomymi. Poogarniać to, no i później w tym roku jeszcze na pewno zawalczę. Także spodziewajcie się Don Diego.
To na koniec jeszcze tylko cię zapytam, wiadomo, że tam z Glebą jakieś były przepychanki słowne i nie tylko, Gleba mówił, wszystko macie już załatwione, tak jest?
Tak, zakopaliśmy. Znaczy to nie był topór wojenny, nie? Bo po prostu mamy różnicę poglądów, ale mimo wszystko się szanujemy i wiesz, no koniec tematu, nie? Tak samo z Wasylem. Tam było troszeczkę, może nie tyle, że złej krwi, ale no powiedzmy odrobinkę jakiś tam strupek był i też podaliśmy sobie rękę, zakończyliśmy to, no i jest okej, wiesz, no ja myślę, że w Gromdzie przede wszystkim o tym, na tym to polega, nie? Kurczę, wiesz, no to nie freak fighty, tutaj szanujmy się.
To daję spokój w takim razie, wypoczywaj i wracaj na tę walkę w tym roku jeszcze.
A, dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Siema.